No i mamy szóstą rano. Dzisiaj planuję zrobić trzy kółka, zobaczymy, czy się uda na szybko jakiegoś monte zjem. Powietrze się nabije i jedziemy zaraz. O, jakieś mgiełki się pojawiły. Właśnie jechaliśmy do Niemca, także zobaczymy, niby policja sobie stoi tutaj na wyjeździe. Także zobaczymy, czy na obrysówki zareagują, czy nie. Załadowałem się już, kurde, tempo było niesamowite i tak mnie wkurwił trochę ten widlakowy, bo mnie załadował z jednej strony, bo mam na tyle mało palet, że mi poustawiał na środku do końca, a nigdy tak nie robił. No i niepotrzebnie otworzyłem tamtą stronę i straciłem w chuj czasu, nie? A dzisiaj akurat czas się liczy. Jadę, kurde, ale tak się zmachałem, że masakra. Nie wiem, czy opanuję dzisiaj te trzy kółka, ale <laughs> będziemy się starać. No i znowu wbijamy na balę, jak zawsze, nic nowego. Jedyne nowości to te, że właśnie przed chwilą na Żarskiej miałem spota z Emilem. Karol leci gdzieś tam dalej na Francję, Hiszpanię. Kupiliśmy tikiety i but dalej.
To oni nas was prowadzą.
I wszyscy na bok. Patrzcie, ile to tam jest, tam wszystko z tunelu dopiero wyjeżdża, nie wiem, czy to będzie widać. Ale ładny widok, kurde, prawie w konwoju. Pięknie, pięknie. No ja my wjeżdżamy sobie do tunelu też. Cyk, no. Coś te Niemcy, kurwa, nie są mi tak w chuj pisane, że ja pierdolę, kapcia znowu mam. Kurwa, jedno zrobiłem, to drugie. Dobrze, że mam ten klucz przekładniowy. I trzy kursy w tym dniu poszły się jebać.
A, kurwa mać. Za dobrze dzisiaj szło, to zawsze jest tak, że jak za dobrze idzie, to się coś spierdoli. Od razu wsadzę sobie kapcia, żeby niepotrzebnie tu nie przychodzić już. Muszę podnieść trochę wyżej naczepę.
Zobaczymy, czy teraz wejdzie. No, powinno być dobrze. Teraz tylko złapać, chociaż dwoma, żeby się nie zsunęła. I gitara. Jakiś wypadek tutaj jest. Z autobusem, ciekawe co to się działo.
Kreski jakieś porysowane, ładnie tutaj nawywijali. Kurde, auta jadą, ale kurde, postaram się go wyprzedzić, bo gościu wiezie monster trucki. <laughs> Fajne, fajnie, fajnie to wyglądało od boku. Może będę umiał go wyprzedzić, to, to wam pokażę. Mamy akurat fart, bo <laughs> dwa pasy się zrobiły. Kurde, tylko że one się kończą za chwilę, ale postaram się coś kurde go wziąć. Fajna, fajna, fajna faza. Chwilka postoju. Przejazd zamknięty. Kolega już rozładowany, wraca. Pewnie na Żarską, jak zawsze, pauzowanie. My się zrzucimy i też wracamy. Może po drodze jeszcze jakiegoś wulkanizatora znajdziemy. Zobaczymy, no pociąg już jedzie, także zaraz pauzujemy.
No i już pauzujemy.
Dzisiaj trochę wcześniej, także fajny czas mamy. Zaczyna się właśnie pierwsza miłość, może sobie telewizorek zaraz włączę. Generalnie trochę burdel, no bo dopiero wróciłem z kąpieli. No ale zaraz wszystko ogarniemy i zabierzemy się za jakieś robienie jedzenia. No to wczoraj były, był sobie schabowy, dzisiaj sobie mielone zrobiliśmy dla odmiany.
Dzisiaj wieczorem w Polsacie o dziewiętnastej trzydzieści Świat według Kiepskich.
Do tego będzie malutka jajeczniczka, mielone sobie wkroję na chlebek.
Dwa odcinki. O dwudziestej trzydzieści pięć Co się zdarzyło w Las Vegas? Cameron Diaz i Ashton Kutcher w komedii romantycznej.
Wszystko mamy, przyprawy,
O dwudziestej drugiej czterdzieści Sigourney Weaver, Ray Liotta.
jakieś warzywka. Tu zawsze możemy zagryźć kabanoskiem.
Podryw.
Kabanosy bardzo dobre. Tak podczas jazdy, albo jak się nie ma rano jak zrobić jedzenia.
Opis całego procesu produkcji prądu nie mieści się w trzydziestu sekundach. Wiemy o tym najlepiej, bo jesteśmy największym producentem prądu w Polsce i dostarczamy go bez pośredników tobie i pięciu milionom odbiorców.
Potem coś na deser jeszcze będzie. Babki trochę mam. Wafelki jakieś.